Głębokie, głębokie. Głęboka proza. Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada matce o tak tempocie, o głupocie dowództwa. Ja to tłumaczyłem przed chwilą, czy nie? Bo już się zastanawiam.
А какая же?
Nie, nie było.
Собирались переехать, не переехали.
Мне...
Chcieliśmy um, przenieść się, ale nie przenieśliśmy się.
А какая же?
Мам, тут, тут дебилизм такой, понимаешь, у нас командир даун полный,
Mamo, no to jest taki debilizm, rozumiesz? Mamy dowódcę, on jest downem pieprzonym, wkurza już wszystkich, kurwa, wczoraj taka kłótnia była.
задолбал уже всех. Вчера такая ругачка была тут, вообще жопа.
А что такое?
W ogóle dupa. A co się stało?
Ну все из-за этих окопов и так далее, он дебильные команды дает, мы ему отказываемся, он такой, все, идите рапорт пишите.
No wszystko przez tych okopów i tak dalej, te debilne rozkazy daje już ten, pisze, mówi, dawajcie, piszcie raport.
Я говорю, тебе надо, иди пиши, говорю, рапорт, задолбал, говорю, уже.
Ja mówię, kurwa, no jak chcesz, to pisz sobie raport, wkurzasz nas, ty debiloidzie pieprzony, jakieś do, dajesz rozkazy, on nas ten chce w, do okopów zagonić.
Говорю, дебилоидище, какие-то команды, говорю, свои даешь, я говорю, он нас в одну эту хочет один окоп загнать,
Robert to plum. Dzięki bardzo, Robercie. <laughs> Dzięki wielkie.
чтобы туда снаряд упал, чтобы мы там все погибли.
Żeby tam pocisk trafił do tych okopów, żeby tam wszyscy zginęli.
Я говорю, ты что вообще, говорю, больной, говорю, что ли?
Mówię, w ogóle jesteś chory, czy co?
Сказали, больше, прежде чем сюда ехать на войну, сказали,
Powiedzieli, zanim tu będziesz jechał na wojnę, powiedzieli więcej niż trzy osoby, żeby w jednym, żeby w jednym okopie nie było.
не больше трех человек, чтобы в одной яме не было. Не было, потому что это цель нафиг, сразу убивает.
Nie było, dlatego że to jest kurwa cel. Od razu zabijają.
Вот какой я.
No kurwa, pieprzony.
Ну, он тварь нахас, он вообще свою жизнь не ценит.
A dranie, w ogóle swojego życia nie ceni.
Ну, ему плевать, он, когда здесь мы с ним были, он потом рассказал, что ему как бы его жизнь,
No ma w dupie. Kiedy byliśmy z nim, on wczoraj jakby powiedział później, że jakby ma gdzieś swoje życie.
как бы ему пофиг. Я свой себе сам окоп рою. Я сказал, я
Ja mówię, sam swój okop sobie kopię.
не полезу в эту могилу.
Ja powiedziałem, że ja nie pójdę do tej mogiły.
Я говорю, хотите умирать? Я говорю, снаряд прилетит, я говорю, все Я дебилоид какой-то.
Mówię, chcecie umierać, pocisk przyleci, wszyscy zginiemy. Debil, debil, debil pieprzony.
Меньше месяца до дома осталось, он
Mniej niż miesiąc mi zostało i do domu wracam, a on tu głupotami się zajmuje.
тут занимается. Уже никто не хочет делать, уже у всех спины болят.
Nikt już nie chce nic robić, wszystkim już plecy bolą, ty już chory jesteś, masz katar, plecy, ręce, wszystko, budzisz się w tych okopach, nawet nie mogę ścisnąć
Уже ты болеешь, насморк, спина, руки. Ты просыпаешься уже в этих окопах, уже даже кулак не могу сжать, потому что сил нет.
Ты знаешь, это, когда назад будет, что ты это, ты же рассказал за эту колонну.
pięści, nie ma sił. Wiesz, kiedy będziecie z powrotem wychodzili, powiedziałeś mi o tej kolumnie, jeśli, jeśli, jeśli będzie jakiś przystanek, synku, to wyskakuj i
Если остановка, сынок, выскакивай и беги нахуй
А уже, конечно, уже
wypierdalaj na chuj z tych
машин.
все, мы
samochodów.
Да,
No oczywiście, już to
уже ехать домой.
уже не сиди, не жди на.
wszystko, nawet nie siedź, nie czekaj, kurwa.
Все, уже контракт закончен, пошли в жопу.
No już wszystko, kontrakt się skończył i idźcie, spieprzajcie w dupę.
В таких машинах.
Ja nie chcę zginąć w tych samochodach, przygłupy.
Ничему же, ничему же жизнь не учит, понимаешь?
Życie ich nie, niczemu nie uczy, rozumiesz?
И каждый раз же так едем.
Za każdym razem tak jedziemy, za każdym razem ludzie giną, samochody się rozbijają, za każdym
Каждый раз так едем. Люди гибнут, машины разбивают, и каждый раз
Ага, как специально вот, да.
razem. A jak, tak jakby specjalnie, no skurwiel, co robią w ogóle, nie mają mózgu, nawet człowiek, ja nawet nie jestem człowiekiem wojskowym, ale ja rozumiem, że tak nie można robić.
Что творят вообще без мозгов, даже я человек не, не военный совершенно понимаю, что так нельзя делать. Это неправильно.
To nie jest słuszne.
Ну, а видишь, тут, тут, тут тупорылый.
No widzisz, tutaj oni są tępi.
Каждый раз на одни и те же грабли наступаем.
E, tyle razy na te same gra, grabie nadepnęli i nadal nie rozumieją.
Все равно. Не понимаю.
Aha.
Мы стреляли, вот когда человек, я сейчас сказал, погиб недавно у нас здесь.
Strzelali, strzelali e, Powiedziałem ci, że ostatnio tu u nas zginął
которого не довезли.
Да, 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 да.
И
ten, którego, tak, tak, tak,
Ага.
мы же там же практически рядом роем окопы.
ten, którego nie dowieźli. My tam praktycznie w tym samym miejscu, gdzie ten zginął, kopiemy okop.
Вот и я, вот я не могу понять, здесь дауны, понимаешь?
Ja, ja po prostu nie mogę zrozumieć.
Просто дауны целые уже.
Downami są, rozumiesz? No straszne to jest.